Wszystko. Nie stać nas było, żeby sprawić dzieciom przyjemność.
Następnego dnia Jarosław decyduje się na zbieranie puszek i
Lepiej, ale to nadal nie jest to, co chciałbym zjeść na śniadanie.
Oj, chyba lepszy. Chyba lepszy niż tamten. O, chudy, ale dłuższy. O.
Dziecięcemu w Brzuchowicach agregat prądotwórczy trafił do największego szpitala na Ukrainie, posiadającego 3200 łóżek.
Współpracujemy od początku tej ostrej wojny.
Innych instytucji w polską gospodarkę. Ta mimo pandemii dynamicznie się rozwija i według ekspertów w niedługim czasie może stanowić poważną konkurencję dla państw zachodniej Europy. Decyzja
Ty nie czytasz, bo ty nawet nie wiesz, co tutaj jest napisane, tylko przekładasz kartki. A mówisz, że tu musisz siedzieć.
Może
Kartki same przekładasz, bo jakbym się na której stronie czytałeś?
No ale A gdzie
Pójdę, to sobie wyjdę, to permanentny makijaż sobie zrobię.
A, kazała cię mocno pozdrowić.